dwadzieścia jeden najlepszych prezentów na siedem, osiem i jeszcze więcej lat. Wpadnij na zakupy na noski noski kropka p l. Domowy flipper do triczków. Puszyste flamastry. Zawsze zadowolony kwiatek. Skarbnica wiedzy dla dzieci ciekawych świata. Roboty do składania i do nauki kodowania. Tibo i Kodo. Ping-pong bez stołu. Dla dzieci, które gotowanie traktują poważnie. Strategia i współpraca pozwolą Wam stanąć na szczycie. Magnetyczne piksele, które mogą wiele. Obłędnie kolorowa książka aktywnościowa o świętach. Domowe studio tatuażu. Urocze figurki do zabawy i kolekcjonowania. Zręcznościowe wyzwanie z Japonii. Zdobądź mistrzostwo w nieprzewidywalne kręgle. Rodzinne ćwiczenia z wyobraźni. Laboratorium manikir. Kreatywna zabawa i diamenciki. Niezwykłe obrazy z bardzo wielu puzli. Zgarnij wstążki przeciwników, zanim oni zabiorą twoje. Odkryj tajemnice świata dzięki kolorowym soczewkom. Zanurz się w świecie Diuny. Propozycje prezentów dla dzieci w innym wieku znajdziesz na naszej stronie. Wpadnij na zakupy na noski noski kropka p l.